Hejo, cześć. Z tej strony ja, Bobert. A to mój niedokończony jeszcze domek w Minecraft. Nie wiem, czy będę zmieniał jeszcze troszeczkę dach, bo średnio mi się podoba. Ale tak pi razy drzwi będzie wyglądać mój pierwszy domek w Minecraft. Nie jestem z niego jakoś niesamowicie dumny. Trochę krzywo wyszedł. Możliwe, że będę coś w nim jeszcze zmieniał, szczególnie w tym miejscu. Myślę, że w tym oto o trzy bloki zmniejszę. Pójdzie to w prawo. Tutaj będę musiał trochę zasypać ziemią. <clears throat> Ale mniej więcej tak będzie się właśnie prezentować mój domek w, na tym, na tej mapie. No. I myślę że jednak, że tutaj zrobię normalny dach. Wiecie, nie to, że tutaj będzie ściana, tylko taki ukos, taki, taki, taką piramidkę jeszcze. Wystarczy, że z jednej strony będzie e, ściana, czyli stąd. Okej, tam się zamkło. Ogólnie to piętra wyglądają tak, o, tutaj drugie piętro, tutaj będę miał sypialnię pewnie. Tutaj trzecie piętro, ale z tej strony to tak naprawdę nie jest, wygląda nawet tak źle. Dużo miejsca. Fajne miejsce moim zdaniem. To mogę zniszczyć w sumie. Um, tutaj mogę zrobić okna. Tak o. Tutaj mogę zasłonić. Eee, nie spadaj mi na dół. Tak o. No i tak mniej więcej będzie wyglądało mój domek w Minecraft. Ale czemu do mnie ludzie piszą teraz akurat, kiedy nagrywam? Proszę, chłopaki. Okej. Ale co ja chciałem powiedzieć? No nie jest ten domek nawet taki zły moim zdaniem. Ale teraz dzisiaj chyba się zajmę budową farmy. Um, bo I need it. I mean, ogólnie chcę mieć dużą farmę Chyba tam zrobię farmę. Jak patrzycie na mapę, to tutaj za tymi drzewami jest takie fajne miejsce na farmę. Albo tu na górze, ale wątpię. Albo tutaj. Nie, tu nie. Może tu na górze zrobię, tutaj na tej górce zrobię farmę. Mm, to co? Ja zacznę ciąć tutaj. Wy to będziecie widzieć w szybkim tempie, żeby was to nie nudziło. No i się zobaczymy za chwilę. Ale nie wiem, domek nie jest jakiś zły, tylko brakuje tych ozdobnych rzeczy do tego domku. Czyli tego drewna dookoła. I oświetlenia. Takie jest moje zdanie. Bo tak to oprócz tego dachów z tej strony, który wygląda jednak dziwnie, myślałem, że będzie fajnie wyglądać, ale wygląda dziwnie, to moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie.
I nie wiem, czy ja nie zmienię tego białego, szarego na biały kolor, szczerze powiedziawszy. Bo jednak biały jest ładniejszy niż ten szary, a ten szary kiedyś do czegoś wykorzystam. Mam tego szarego w opór. No, może nie tak w opór. Ale dużo mam szarego. No, okej. Okay. Um, cuk... ten... Ścina cukrowa, czy jak to się wymawia? Mi się bardzo dobrze przy-, bardzo, bardzo przyda. Okej, jak się robiło pistony? Ja chyba nie mam redstone. A nie, mam redstone. E, jak się robiło pistony? Okej, to będę musiał też sobie zrobić. Nie pamiętam, na pewno będzie potrzebny cobblestone, iron, cobblestone, drewno, redstone. Czy tak? <clears throat> Drewno, iron, kobla tutaj nie było, ale tu jest. Czy tak? Tak, tak, a, tak, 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 tak. Zrobimy na dziesięć więcej. I need more. szesnaście by mi zabrakło cobblestone'a. Nie wierzę w to, że mi w tej grze może zabraknąć cobblestone'a. Ale jaja. Okej. Mylę się, nieważne. Ile mamy? dwadzieścia dwa, spoko. Widzę, że będę musiał znowu pójść do kopalni albo własną zrobić. Właśnie, bo ja wam nie pokazywałem, nie? O, już nie mam żarcia. Bo jeszcze chcę sobie tutaj zrobić takie zejście na dół. I tu iść dół. Ale to jeszcze się porobi. Tu jeszcze jest ciul pracy, więc pewnie będę robił streamy. O, jeszcze drzewo zostało jakieś. Ile mam tu? czterdzieści sześć patyków, stary. Okej. Jednego drewienka nie ma. No. Kurde. Weź się nie ruszaj, tak.
Co będzie szybciej, mój tlen, czy to jak zniszczę drewno? Będzie blisko. Okej. Okej. Dobra. Tam już chyba nie ma żadnego drewna. Jest drewno! Jest pniak. No nie. Okej. Okej. Teraz powinno być wszystko zniszczone, tak. I mamy taki sobie tutaj obszar. Um, nie wiem, czy jest warto kłaść, czy wycinać, czy pozbierać tę ziemię. Mi się wydaje, że tro-, jedną warstwę ziemi pozbieram, bo i tak mam dużo tych y, łopat. Mi zostało jeszcze sporo, więc je od razu wykorzystam. A poza tym to troszkę mało mam tej ziemi, żeby potem wyrównać. Więc no. <clears throat> Ja już wiem, jaką zrobię sobie kopalnię, e, kopalnię, farmę żarełka. To nie będzie jakaś nie wiadomo jaka super, hiper, przepiękna kopalnia, znaczy super, hiper dobra kopalnia, która automatycznie mi daje żarcie. To będzie zwykła, najzwyklejsza, wielka kopalnia z pola, którą nie będę musiał, tak wiecie, zbierać, em, sam chodzić i zbierać, tylko sama mi będzie zbierać.
Okej. <clears throat> Już nie mam miejsca w ekwipunku. Holy shit. To mogę wyrzucić. Wolę ziemię niż kwiatka. Chociaż to mógł być biały barwnik. Nie, light grey to też nie. Przepraszam bardzo. Co to kurwy pan robi w moim domu? Proszę wypierdalać. Um, um, ja pana jednak zostawię. Nie, ja, ja nie mam problemu, panie. Proszę tak nie, takich rzeczy nie mówić. Proszę, proszę sobie tam siedzieć. Ym, dobra. Pomyślmy. Jak my to chcemy. Ym, zróbmy tak. I zobaczmy, o ile pójdzie do przodu. Dotąd dochodzi woda, tak? Czyli ile to jest kratek? Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem kratek. Jeszcze trzy w tę stronę. Okej. Okej. Tylko. Teraz potrzebuję tutaj dojścia na dół. Pamiętam, że na pewno robiłem to tak, że tutaj było chyba jedno wyżej na pewno.
Tutaj było to rozwalone. Hmm. Czemu to się nie łączy z pistonem? O, teraz się połączyło. Okej, czyli to tak się łączy. Czy tu jeszcze jest połączone? Jak ja to wtedy zrobiłem? Tak o było. Tak jak jest teraz. A teraz pytanie. Tutaj tak nie będę mógł zrobić. No właśnie, i jak to zrobić teraz, żeby to się z tym połączyło? Czy mogę na półpłytkę położyć? Nie, nie mogę. A zróbmy jeszcze inaczej. A, tak miałem, widzicie? Czy jednak tak mogę zrobić? Okej. To zróbmy najpierw jedną stronę. Czyli... Okej. Teraz tak, my potrzebujemy tutaj, tu, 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 tu. To zbierzemy jeszcze.
Tu i tu. Słychać zombie villagera chyba. Na dworze. Ta. What the fuck? Ty zombie. Ja piskam, ale się obsrałem. Dobra. Czekajcie, bo to trzeba obmyśleć teraz. Mały zombie idzie. Mały skurwiel. Nie, jego nie bijemy. No ile to jeszcze ma życia? Drugie. Szkielet. A, a. Wszystko mnie bije. Dobra. My uciekamy stąd. Nara. Okej, chodź, chodź, chodź. Chodź tutaj. No nie. Nieważne. Okej. Tutaj mamy jeszcze troszkę expa. A nie, to to może jednak zostawimy. Mi się wszystko rozleje. Okej. No i co? No i tutaj łączymy pochodnie. Aha. Ten idzie do góry, ten idzie do góry, ten... Ten nie. Tutaj ten idzie do góry, ten idzie do góry. Dobra, no i jeszcze trzeba tutaj te połączyć, nie? A, właśnie, żebym rozwalił. Geniusz. Mm, dobra, czyli to było tak, to było tu, to było tu, tu, tutaj. Dobra. I czy wszystkie stoją? Nie stoją wszystkie, bo tutaj nie dochodzi prąd. Trzeba tam, jak to urządzenie się nazywało? Tam...
Okej. Okej, jak widzę, wszystko ładnie działa, więc będzie można napełniać. Zrobię tutaj dźwignię, zabuduję to. Tutaj będzie dźwignia, pewnie. No i w przyszłości pociągnę to do mnie do domu. Także no. Półpłytka w rękę. Tutaj rozwalamy to. Zbieramy to. I półpłytka będzie nie odtąd. Półpłytka będzie odtąd. Tutaj będzie półpłytka. No właśnie, tu już nic nie było, czyli ten um, dotąd kładziemy wodę. A tu już jest pełny. Okej. Tutaj robimy tak o. To już może być otwarte. Wiatr w ruch. I napełniamy. Okej. <clears throat> Teraz zobaczmy, dokąd to dojdzie. To tutaj idzie w dół. To idzie dotąd. To robimy dołek. Bo dotąd będą... Tak, tutaj potem rzeczy będą spadać. Więc dotąd będzie moja... Tak jakby... Farma.
Tutaj wlejmy jeszcze trochę wody, bo można, czemu by nie. Potrzeba właściwie. No i może też postaram się jakoś zobaczyć, czy jest tam jeszcze gdzieś trochę miejsca, żeby dać tą wodę. Może zrobię z przodu wodę, chociaż może jednak nie. Pomyślę jeszcze, jak ułożyć tutaj wodę, żeby dobrze była rozlana, żeby yy, nalało się tyle, ile potrzeba, żeby na środku była woda. Pamiętam, że raz miałem tak na serwerze, że nie było wszędzie wody. Na środku szczególnie nie było.